Cóż, no, <clears throat> na pewno my jesteśmy w sytuacji, gdzie, gdzie mamy już jakby e, jasną głowę i, i teraz już gramy po prostu tylko o to, znaczy tylko o to, no przede wszystkim o to, żeby, żeby sprzedać swoje umiejętności, żeby pokazać, że, że tę drużynę stać na, na to, żeby grać w piłkę i, i, no i że, że możemy podejmować walkę. Natomiast jeśli, jeśli chodzi o sam mecz, no to no, przyznam szczerze, że ja miałem podobne odczucia co trener Hajdo, jeśli chodzi o, o pracę sędziego, ale w zupełnie inną stronę, no to dlatego uśmiechnąłem się w tym momencie, kiedy on mówił, bo wydaje mi się, że chyba w sumie summa summarum e, arbiter, jeśli popełniał błędy, no to popełniał je w dwie strony i, i na pewno nie, nie wypaczył wyniku meczu w żaden sposób, także to jest moja opinia. Natomiast, no co, no Resovia lider, znaczy lider, no drużyna, która walczy o, o, o awans i na pewno ten punkt dla nas jest bardzo budujący i wierzę, że, że drużyna po tym meczu uwierzy w siebie i zaczniemy już systematycznie zdobywać punkty. Na pewno zrobiliśmy mały kroczek do przodu, ale jeszcze przed nami dużo pracy. I mamy tą świadomość i na pewno z taką świadomością będziemy pracować dalej.